Grant Achatz to jeden z najwybitniejszych kucharzy XXI wieku, geniusz kuchni molekularnej. W 2005 roku otworzył w Chicago restaurację Alinea. Miejsce, do którego idzie się jak do teatru, ale takiego, w którym reżyserem jest inżynier z NASA. Alinea ma na koncie m.in. 9., 7. i 6. miejsce w prestiżowym rankingu World's 50 Best Restaurants i niezliczoną liczbę innych, nie mniej ważnych tytułów. Może też pochwalić się 3 gwiazdkami Michelin. Achatz ma także gablotkę pełną indywidualnych nagród i wyróżnień. W 2011 roku trafił nawet na listę 100 najbardziej wpływowych ludzi magazynu Time. A razem z nim m.in. Bruno Mars, Kim Jong-un czy Lionel Messi. Ten maestro kuchni ma w CV jeszcze jedno budzące szacunek dokonanie. Pokonał złośliwego raka języka, którego objawy zaniedbał tak bardzo, że lekarze chcieli go wyciąć już po pierwszych badaniach. Achatz tanio skóry nie sprzedał. Podziękował za amputację i poddał się eksperymentalnemu, agresywnemu leczeniu, które uratowało mu życie, ale dosłownie usmażyło jego język. Grant zupełnie stracił smak, ale mimo to nie przestał pracować. Nawet podczas najtrudniejszych etapów leczenia. Każdego dnia, jak gdyby nigdy nic, pojawiał się w Alinei. Mało tego, wymyślił kilka nowych potraw. Na przykład pire z białej fasoli z zestawem dodatków jak cytrynowa piana, galaretka z wanilii i liścia laurowego, czy wysuszone na chrupko kawałki mango i pomidora, które na dodatek podawane jest na poduszce wypełnionej powietrzem o zapachu gałki muszkatołowej. Smak zaczął odzyskiwać dopiero po roku rekonwalescencji. Czego uczy ta historia, oprócz tego, że warto się badać, a w życiu są sprawy ważniejsze niż praca? Otóż okazuje się, że można nie odróżniać smaku łyżeczki cukru od łyżeczki soli, ale równocześnie kierować kuchnią serwującą kulinarne dzieła sztuki za małą fortunę. Jak to możliwe? Czy kucharz nie musi próbować tego, co gotuje? Jak w ogóle działa smak? Żeby lepiej zrozumieć nietypową sytuację, w której znalazł się Grant Achatz, musimy rozróżnić dwa pojęcia. Smak i smak. No właśnie. Wybacz polska mowo, żeby było łatwiej, czasem będziemy posługiwać się w tym filmie językiem Szekspira. Chodzi nam bowiem o taste i flavor. Zacznijmy od tego pierwszego i wróćmy do samego początku. Choć Bruce Willis mógłby się z tym nie zgodzić, mamy 5 zmysłów. Słuch, dotyk, wzrok, smak i węch. Przypuszcza się, że najstarsze w historii życia są te dwa ostatnie. Zaskakujące? Nie, jeśli by się nad tym głębiej zastanowić. Na moment cofnijmy się w czasie. I to o kilka miliardów lat. Wyobraźmy sobie prosty jednokomórkowy organizm. Nazwijmy go Bogdan. Bogdan potrzebuje do życia energii, ale nie ma oczu, uszu, nosa ani dotyku, które pomogą mu jej szukać. Bogdan, całe szczęście, potrafi rozpoznawać otaczające go związki chemiczne. Porusza się w kierunku tych, które może wchłonąć i ucieka od takich, które mu zaszkodzą. Teraz przenieśmy się trochę dalej.
To też jest Bogdan. W porównaniu do starszego imiennika, Bogdan hominid jest bardzo rozwinięty. Zanim coś zje, może to zobaczyć, dotknąć i usłyszeć, ale jeżeli tego nie zna, to dopiero kiedy to przegryzie, dowie się, co to jest, a smak pomoże mu zadecydować, czy warto to jeść. Nieprzyjemne, odpychające wrażenie skręcające język świadczy o tym, że Bogdan zeżarł jakąś toksynę, na przykład w roślinie, która niekoniecznie chce być zjedzona. To smak gorzki. Podobnie sprawa ma się z kwaśnym. Ten wywołują kwasy w zepsutym, nieświeżym jedzeniu, które również zapalają w głowie Bogdana czerwoną lampkę. Słony smak powodują elektrolity, jak sód, których organizm potrzebuje do regulacji wielu podstawowych procesów, np. ciśnienia krwi. Jeżeli uczucie będzie przyjemne, to znaczy, że Bogdan trafił na jedzenie bogate w cukry, a więc dostarczające dużo energii. To słodkie, na przykład dojrzały owoc prosto z drzewa. Po co o tym mówimy? By zrozumieć, że umiejętność rozpoznawania związków chemicznych odgrywa w ewolucji niezwykle ważną rolę. Jest z organizmami żywymi w zasadzie od zawsze, a na pewno dłużej niż zdolność odbierania fal dźwiękowych czy fotonów. Potrafimy czuć takie, a nie inne smaki, bo w pewnym sensie uczyliśmy się ich razem ze środowiskiem, w którym przyszło żyć naszym przodkom. Smak pomógł nam przetrwać i stać się tym, kim jesteśmy dzisiaj. Dlatego, kiedy następnym razem najdzie cię ochota na kepsa, pamiętaj, to nie puste kalorie, to poświęcenie dla przyszłości gatunku. Zaraz, zaraz, a co z umami? Ten kojarzony z kuchnią azjatycką bulionowy smak oficjalnie został za takowy uznany dopiero w 2002 roku. Czy to oznacza, że Bogdan nie doceniłby niewątpliwych walorów sosu teriyaki? Jeszcze do tego wrócimy. Wiemy już, po co nam smak i dlaczego nauczyliśmy się rozpoznawać cztery z nich. Ale co to tak w zasadzie znaczy rozpoznać smak? Jak to działa, że gdy wkładam do ust kawałek idealnie wysmażonego steka, to mój mózg wie, co to i rozumie, że to lubię? Krótka lekcja biologii. Oto twój język. Te małe wyrostki, które go pokrywają, to nie to, co myślisz. To brodawki, spośród których tylko od 10 do 20% potrafi rozpoznawać smaki. Kubki to takie małe cebulki w środku tych brodawek. W każdej jest ich od kilku sztuk do kilku tysięcy. Kubki wyścielone są różnymi receptorami smakowymi i to one wchodzą w reakcję z molekułami jedzenia i picia. Niektóre receptory są bardziej wrażliwe na jeden smak, inne na drugi, ale w gruncie rzeczy każdy receptor potrafi w zbliżonym stopniu reagować na wszystkie smaki. Posiadamy od kilku do maksymalnie 10 tysięcy kubków smakowych rozłożonych na całej powierzchni naszego języka, ale także na podniebieniu czy w przełyku. Im więcej kubków, tym więcej radości z dobrego jedzenia. Jeśli masz wrażenie, że smak jest twoją supermocą i potrafisz rozumieć jedzenie trochę lepiej niż inni, To być może jesteś super smakoszem. Super smakosze to ludzie z większą wrażliwością, szczególnie na gorzki, choć nie tylko, i produkty takie jak brokuły czy czekolada są dla nich dużo intensywniejsze w smaku. Na przeciwległym biegunie są niesmakosze, czyli osoby z mniejszą wrażliwością na smak niż przeciętna. Jeżeli identyfikujecie się z którąś z tych grup, to nie czujcie się specjalnie wyjątkowi, bo wedle badań obie stanowią po około 25% populacji. Choć tak naprawdę język jest trochę jak kciuk. Każdy człowiek ma na nim nieco inny wzorek i jest to jeden z powodów, dla których odczuwamy smaki inaczej. Uwaga! Tak zwane smakowe mapy języka. To mit. W 1901 roku niemiecki badacz David Hanning napisał pracę, w której sugeruje delikatne różnice w odczuwaniu smaków między poszczególnymi obszarami języka. 41 lat później, w 1942 roku, artykuł na podstawie odkryć Hanninga opublikował amerykański psycholog Edwin Boring. Rzecz w tym, że z jakiegoś powodu pokręcił wedle własnego widzimisię wyniki badań Hanninga i w jego wersji różnice subtelne stały się już bardzo wyraźne. Jako że Boring miał 56 lat i nie pracował w wyższej szkole robienia hałasu, a na Harvardzie, to drobne przejęzyczenie szybko rozprzestrzeniło się po świecie za sprawą podręczników, książek i pism naukowych. Dopiero w 1974 roku przeprowadzono badania, które ostatecznie rozprawiły się z tą pomyłką i potwierdziły, że czucie smaków jest podobne na całej powierzchni języka. Mimo to mit ten żywy jest do dziś. No dobra, kolego, ale co z tym stekiem? Kiedy kawałek soczystego mięsa trafia do naszych ust, smakowe substancje chemiczne rozpuszczają się w ślinie i razem z nią trafiają do kubków, gdzie wchodzą w reakcję z receptorami. Jedną z substancji upchanych w wołowinie jest glutaminian. Glutaminian pobudza receptory T1R1, T1R3, a te poprzez nerwy w twarzy wysyłają sygnał do pnia mózgu. Następnie trafia on do wzgórza, a dalej do wyspy i wieczka, które razem tworzą tak zwaną korę smakową. To właśnie tutaj ostatecznie mózg tłumaczy sobie odebrane informacje i tworzy z nich świadome uczucie, które nazywamy smakiem. I może się to wydawać dziwne, ale to oznacza, że jedzenie tak naprawdę nie ma smaku. Smak nie powstaje nawet na języku. To, co czujemy, to tylko sposób, w jaki nasz mózg interpretuje związki chemiczne, z którymi styka się język. Smak to wytwór naszego mózgu, a ten, który projektujemy w głowie jedząc wołowego steka, to umami. Po raz pierwszy świat usłyszał tę nazwę w 1908 roku. Japoński chemik Kikunae Ikeda był tak zafascynowany smakiem zupy swojej żony, że aż postanowił go zbadać. Odkrył, że za to charakterystyczne, pełne esencjonalne wrażenie otulenia języka odpowiada właśnie glutaminian sodu. Substancja, którą znalazł w jednym ze składników wywaru, glonach kombu. Na cześć ukochanej żony postanowił nazwać swoje przełomowe odkrycie jej imieniem – umami.
Nie no, jaja sobie robię. Żona miała na imię Tei, a umami to po japońsku dosłownie pyszny smak. No to jak? Czy małpa Bogdan doceniłaby smak kurczaka teriyaki? Tak, o ile w jej codziennym menu znajdowało się jedzenie bogate w glutaminian, na przykład grzyby czy niektóre zielone warzywa. Co zajęło naukowcom prawie 100 lat, zanim zgodzili się oficjalnie włączyć umami do panteonu smaków? W zasadzie to nic konkretnego, umami było akceptowane już wcześniej, ale dopiero w 2002 roku amerykańscy badacze Charles Zucker i Nicholas Ryba odkryli receptory T1R1, T1R3. To ostatecznie przypieczętowało historyczny sukces umami. Niezwykła kariera umami stawia kolejne pytanie. Czy skoro dopiero co oficjalnie zatwierdziliśmy nowy smak, to czy w przyszłości odkryjemy ich więcej? Odpowiedź brzmi: być może. Wiele zespołów naukowych z całego świata bada w tym momencie wielu różnych kandydatów. Wśród nich znajdziemy m.in. tłusty, cierpki, metaliczny, wapniowy, węglowodorowy czy kokumi, zwany też pełnym smakiem. Co musi się wydarzyć, żeby któryś z nich oficjalnie dołączył do naszej złotej piątki?
To chyba ludzie decydują.
To dowiedz się, jacy ludzie, i porozmawiaj z nimi po swojemu.
No, silnoręki ma rację, bo nie istnieje żaden konkretny organ, który to reguluje. Badacze pochylający się nad kandydatami na smaki muszą po prostu solidnie uargumentować swoje propozycje. Na przykład, tak jak w przypadku umami, odnaleźć na języku receptory odpowiedzialne za jego wywołanie. Ważne jest również udzielenie odpowiedzi na pytanie, po co mielibyśmy nauczyć się takiego smaku i do czego był nam potrzebny w czasach, gdy na posiłek wołaliśmy. Inną metodą jest badanie mózgów ludzi i zwierząt podczas podawania im doustnie substancji wywołujących jakieś wrażenia smakowe i poszukiwanie określonych aktywności. Najlepiej zebrać te oraz kilka innych argumentów, napisać o tym pracę i opublikować w jednym z prestiżowych czasopism naukowych, licząc, że świat nauki przyjmie ją z entuzjazmem. Dla przykładu James Briscione, autor przełomowej książki The Flavor Matrix o łączeniu ze sobą smaków, za podstawowy uznaje także tłusty, o którego międzynarodowe uznanie zabiegają od lat m.in. naukowcy z Uniwersytetu Deakin w Australii. Cały czas mówimy jednak o smakach podstawowych, czyli takich, które odczuwamy wyłącznie dzięki receptorom w naszym języku i innych częściach jamy ustnej. Poznaliśmy ich 5, a kilka kolejnych ma ambicje, by dołączyć do tego zaszczytnego grona. Ale przecież każdy fan lodów wie, że mamy dziesiątki, a może nawet setki smaków. Cytrynowy, czekoladowy czy truskawkowy to także smaki, prawda? Wróćmy do flavor.
Przeprowadźmy doświadczenie. Wystaw język i otwórz szeroko usta, tak by podniebienie odcięło od środka przepływ powietrza przez nos. Wstrzymaj na moment oddech i nałóż na język odrobinę keczupu. Pewnie odczuwasz delikatnie szczypanie, być może trochę słodyczy i to wszystko. Co się dzieje i gdzie podziała się cała keczupowatość? Poczujesz ją, gdy wypuścisz powietrze. Dopiero teraz uwalnia się charakterystyczny aromat pomidorów, octu i przypraw. Czasem, gdy jemy coś pysznego, to mówimy:
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
no to też, panie Robercie, ale chodziło mi raczej o coś w stylu ależ to dobrze smakuje. Bo tak naprawdę, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy, powinniśmy mówić ależ to dobrze pachnie. To dlatego, że w pewnym sensie mamy dwa zmysły węchu. Pierwszy to węch ortonasalny, czyli ten, którego używamy, gdy wdychamy powietrze nosem. Drugi to węch retronasalny. Działa, kiedy wpompowujemy powietrze do nosa niejako od środka, podczas wydechu czy jedzenia. W tym drugim przypadku, przeżuwając, uwalniamy lotne związki zapachowe, które przez przewód gardłowo-nosowy trafiają do receptorów w nabłonku węchowym nosa. To właśnie dlatego jedzenie smakuje dużo gorzej, gdy jesteśmy przeziębieni i mamy katar. Węch retronasalny i ortonasalny działają od siebie niezależnie. Czasem ciężko jest nam znieść intensywny zapach sera pleśniowego, ale gdy tylko weźmiemy go do ust...
Fiu, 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 fiu.
Jeżeli dziwi cię, że to węch, a nie smak jest najważniejszy w odczuwaniu smaku, to wcale mnie to nie dziwi, bo ludzie od tysiącleci szkalują nasze zdolności zapachowe. Już Arystoteles pisał 2,5 tysiąca lat temu. Nasz zmysł węchu jest gorszy od zmysłów wszystkich innych żywych istot, a także gorszy od wszystkich innych zmysłów, jakie posiadamy. Ten pogląd jest żywy do dziś i pewnie podziela go wielu widzów tego filmu. Przecież wszyscy wiemy, że choćby psy mają dużo lepszy węch niż ludzie. Poza tym łatwo nam wyobrazić sobie życie bez zapachów, za to trudno bez wzroku czy słuchu. Ale jednak nie dla widoków czy śpiewu ptaków, a dla aromatycznych przypraw wyruszył w podróż do Indii Krzysztof Kolumb. Węch zawsze był dla ludzkości kluczowy. Widać to nawet w ludzkim DNA. Posiadamy aż 400 genów zapachowych oraz 600 pseudogenów, czyli takich, które kiedyś kodowały nasz węch, ale już tego nie robią. To od 3 do 5% ludzkich genów, a to oznacza, że te zapachowe są największą rodziną spośród wszystkich, jakie znamy. Przez miliony lat pomagały nam wykrywać zagrożenie, nie tak dawno temu napędzały marzenia wielkich pionierów, a dziś pozwalają nam odkrywać nowe gastronomiczne szczyty. Węch działa trochę inaczej niż smak. Jest dużo bardziej złożony. Dla przykładu smak banana wywołuje tylko kilkanaście związków chemicznych, a jego zapach ponad 300. Receptorów smakowych na języku mamy tylko kilka tysięcy, a zapachowych w nosie od 5 do 6 milionów. Znamy tylko 5 podstawowych smaków, za to aż 10 tysięcy różnych aromatów. I to tylko orientacyjne szacunki.
Jak działa węch? Gdy na przykład pijesz kawę, zawarte w niej substancje zapachowe docierają przez gardło do receptorów w twoim nosie. Te przesyłają sygnał dalej najkrótszą możliwą drogą do kłębuszków w opuszce węchowej u podstawy twojego mózgu. Kłębuszki są specjalistami w swoim fachu, bo każdy odpowiada tylko za jeden aromat. Opuszkę węchową można porównać do ekranu LCD, a kłębuszki do pikseli. Kiedy aromaty kawy w różnym stopniu pobudzają receptory w nosie, te aktywują określone piksele na ekranie, które razem tworzą pewien obraz. Ta sama kawa za każdym razem namaluje na opuszce ten sam schemat. Nazywamy go wzorcem węchowym. Wzorzec kawy będzie zupełnie inny niż herbaty i to właśnie dzięki temu odróżniamy od siebie zapachy i smaki. Droga wzorca zapachowego nie kończy się na opuszce. Ta transmituje zgromadzone dane do kory węchowej, czyli obszaru zajmującego się wstępnym przetwarzaniem wzorców. Jeżeli opuszka to terminal przeładunkowy, korę możemy nazwać zapleczem logistycznym, które rozsyła zgromadzone informacje do innych części mózgu, znanego już z taste, wzgórza i kory oczodołowo-czołowej, które na dodatek są ze sobą bezpośrednio połączone. Prawdopodobnie właśnie w tym ostatnim punkcie podróży mózg wykuwa świadomą percepcję zapachu. I to właśnie tu docieramy do meritum tego odcinka. Jak już wiemy, smak jedzenia nie pochodzi wyłącznie z języka. W zasadzie pochodzi z niego tylko w pewnym stopniu. Gwiazdą każdej kolacji jest węch. Ale smak to nie tango. Kiedy jemy, nasz mózg tańczy kankana. Dlaczego niektórzy z nas uwielbiają ostry sos tabasco, a innych aż skręca już od jego zapachu? Dlaczego danie wydaje się smakować lepiej, jeżeli jest ładnie podane? Dlaczego lubimy chrupiącą panierkę, a nie taką przesiąkniętą tłuszczem? Moi drodzy, zapraszam do fantastycznego świata neurogastronomii. Neurogastronomia to bardzo młoda dziedzina nauki. Termin ten ukuł amerykański neurobiolog profesor Gordon Murray Shepherd, który w 2012 roku wydał książkę
Neurogastronomy: How the Brain Creates Flavor and Why It Matters.
Podsumowuje w niej prawie 60 lat własnych badań nad neurobiologicznymi podstawami węchu oraz jego relacji z innymi zmysłami i bodźcami sensorycznymi. Shepherd jest jednym z wybitnych umysłów, dzięki którym zrozumieliśmy, że zmysły smaku i węchu to nie jedyne składniki flavor, czyli całego zestawu wrażeń i mechanizmów pozwalających nam cieszyć się jedzeniem i czerpać z niego radość tak jak żaden inny organizm na Ziemi. Jak podsumowuje Shepherd, pozostałe składniki smaku to wzrok, słuch, nasze zdolności poruszania mięśniami wewnątrz jamy ustnej oraz coś, co w języku angielskim nazywa się mouth sense, czyli Buzioczucie, ustozmysł, nie wiem jak to przetłumaczyć. Jeśli macie jakieś sugestie, dajcie znać w komentarzach. To jednak nie wszystko, bo do tego zestawu doliczyć trzeba jeszcze pamięć, emocje, a nawet język, ale taki mówiony, czyli słowa. Dlaczego Damian lubi falafela na cienkim z łagodnym sosem, a Radosław ostrą baraninę na grubym? Być może dlatego, że różni ich zagęszczenie receptorów TRP w jamie ustnej. To one odpowiadają za naszą wrażliwość na temperaturę, pikantność i teksturę jedzenia. Do tego tak zwane ciałka Paciniego odczytują nacisk na język. Receptory te są podobne do tych, które znajdziemy na skórze, z tą różnicą, że są upakowane jak sardynki. Możemy to łatwo sprawdzić. Jeżeli weźmiemy dwie igły i bardzo lekko nakłujemy nimi w bliskiej odległości skórę ręki, nasz mózg zarejestruje je jako jedno ukłucie. Jeżeli to samo zrobimy na języku, mózg odczyta dwa niezależne źródła bólu. System somatosensoryczny jamy ustnej jest niezwykle istotny dla naszego organizmu. Świetnie obrazuje to tak zwany homunculus sensoryczny. To taki model człowieczka, którego części ciała są tym większe, im więcej uwagi poświęca im mózg, przetwarzając pochodzące z nich bodźce. Homunculus ma gigantyczny język i usta oraz cezarejski kinol. Podobnie jest z homunculusem motorycznym. Tu chodzi o obszary mózgu odpowiadające za poruszanie różnymi częściami ciała. Przeżuwanie, mlaskanie, merdanie językiem, a nawet przełykanie również ma bardzo istotny wpływ na smak, bo pozwala uwalniać więcej lotnych związków zapachowych. Co więcej, istnieją poszlaki sugerujące, że to właśnie praca mięśni wewnątrz jamy ustnej sprawia, że smak odczuwamy w buzi, a nie w nosie, pomimo tego, że to węch odwala tu największą robotę. Wszystkie te wrażenia nieustannie ze sobą współgrają. Dowodzą tego badania Justusa Verhaegena i Liny Engelen opublikowane w 2006 roku w czasopiśmie naukowym
Neuroscience Biobehavioral Reviews.
Naukowcy udowodnili na przykład, że pikantność jedzenia jest tym mocniejsza, im wyższa jest jego temperatura. Paradoksalnie działa to także w drugą stronę. Bardzo ostre jedzenie będzie wydawało się mniej ciepłe niż byłoby, gdybyśmy usunęli z niego kapsaicynę. Gorąca, świeżo podana potrawa będzie też bardziej aromatyczna i intensywniejsza w smaku niż zimna, bo wysoka temperatura pomaga w uwalnianiu lotnych związków zapachowych. Jednym z rodzajów bodźców mających największy wpływ na smak są bodźce wzrokowe. Balut, casu marzu czy stare dobre polskie flaki to potrawy, które niejedną osobę mogą przyprawić o odruch wymiotny tylko przez to, jak wyglądają, a nie jak smakują. Z drugiej strony talerz pełen kolorów albo na przykład ciągnący się ser sprawiają, że cieknie nam ślinka. Świetnie zdają sobie z tego sprawę twórcy reklam czy menu dla restauracji fast food, którzy są gotowi zakłamać rzeczywisty wygląd dania tylko po to, by w ten sposób ściągnąć do lokalu wygłodniałych klientów. Różne badania dowodzą, że bardzo ważny dla smaku jest kolor jedzenia. Potrawy mniej barwne odbieramy mimowolnie jako mniej smaczne.
Wiąże się to z oczekiwaniami naszego mózgu. Jeżeli widzimy napój w kolorze pomarańczy, mózg spodziewa się, że będzie smakował właśnie jak ten owoc. Korzysta przy tym m.in. z zapamiętanych wzorców zapachowych. Ciekawe badanie potwierdzające ten fenomen przeprowadzono w 2001 roku we Francji. Profesorowie Gilles Moreau, Frédéric Brochet i Denis Dubourdieu poprosili 54 studentów Wydziału Enologii, czyli nauk o winie, Uniwersytetu w Bordeaux o porównanie smaku dwóch trunków. Najpierw poproszono ich o ocenę jednego czerwonego i jednego białego wina z użyciem zestawu ustalonych przez naukowców określeń jak gruszkowate czy drzewne. Po tygodniu zaproszono ich na powtórzenie testu, ale tym razem w miejsce czerwonego wina podano to samo białe wino, ale zabarwione barwnikiem spożywczym. Żaden z 54 studentów nie zauważył różnicy. Badań argumentujących powiązanie wzroku i smaku jest tak dużo, że warto poświęcić im kiedyś oddzielny materiał. Dlatego postawimy tu kropkę. Każdy lubi, jak coś mu pod zębami chrupie. Chrupkie frytki, chrupka panierka z kurczaka, chrupkie płatki z mlekiem czy czekoladowa polewa na lodzie. Tekstura połączona z twardością przeżuwanego jedzenia również wpływa na smak. Mogłoby się wydawać, że największy udział ma w tym w jakiś sposób zmysł dotyku. W rzeczywistości jednak nasze pożądanie chrupkości to w dużej mierze zasługa słuchu. Jedno z najsłynniejszych badań na temat wpływu dźwięku na postrzeganie chrupkości jedzenia zostało przeprowadzone przez profesorów Massimiliano Zampiniego i Charlesa Spence'a z Uniwersytetu Oksfordzkiego. W ich badaniu z 2004 roku uczestnicy mieli za zadanie gryźć chipsy, podczas gdy dźwięki towarzyszące chrupaniu były modyfikowane za pomocą słuchawek. Badania wykazały, że im głośniejszy i wyraźniejszy był dźwięk chrupania, tym bardziej uczestnicy postrzegali chipsy za świeże i chrupiące. Z kolei przy osłabieniu dźwięku badani uważali je za mniej chrupkie i mniej świeże, mimo że fizycznie były takie same. Chrupkie zawsze smakuje lepiej i są różne teorie, które próbują wyjaśnić ten fenomen. Niektóre mówią, że to cecha jedzenia świeżego, a nie zleżałego i zepsutego i właśnie w taki sposób nauczyliśmy się tej preferencji na drodze ewolucji. Inne dowodzą, że podczas chrupania uaktywnia się w mózgu ośrodek nagrody, a więc z jakiegoś powodu nasz mózg premiuje jedzenie chrupiących potraw. To jednak nadal nie koniec. Zdaniem Gordona Murraya Shepherda system smakowy człowieka jest jeszcze bardziej złożony i powiązany nie tylko z naszymi odczuciami fizycznymi, do których możemy zaliczyć także głód. Równie istotne są emocje, pamięć, a nawet słowa, których użyto do opisania tego, co mamy zjeść. Potrawy, które jedliśmy w dzieciństwie w miłej atmosferze, mogą smakować nam lepiej nawet dziesiątki lat później dzięki miłym wspomnieniom. To właśnie dlatego tak chętnie wracamy do kuchni mam i babci. Działa to także w przypadku złych emocji. Jeżeli jakiś składnik wywoła w nas ciężką niestrawność, gdy byliśmy dziećmi, przez resztę życia możemy czuć do niego awersję. Z drugiej strony będziemy mieć dużo wyższe oczekiwania wobec restauracji czy kucharza, który w przeszłości zaserwował nam coś pysznego. Jeżeli smak nie będzie odpowiadał naszym wspomnieniom, może wydawać się gorszy.
Jan Yun Zhu i Chi-Xing Tse z Uniwersytetu w Hongkongu dowodzą, że jesteśmy skłonni do wiązania wrażeń smakowych z emocjami. Chyba każdy zgodzi się, że miłość jest słodka, a zazdrość gorzka. I określenia te są bardzo silnie zakorzenione w tym, jak postrzegamy świat. Zhu i Tse twierdzą, że działa to obosiecznie. Kiedy jesteśmy szczęśliwi, smak czekolady może wydawać się słodszy niż wtedy, kiedy jesteśmy smutni. Ponadto jedzenie spożywane podczas ważnych, emocjonalnych dla nas wydarzeń, na przykład na przyjęciu urodzinowym, może smakować lepiej niż w neutralnych warunkach. W końcu wpływ na odbiór potrawy mogą mieć nawet słowa. Ciekawą obserwacją podzielili się w 2019 roku profesorowie Pierrick Gomez i Nathalie Spielmann z Neoma Business School we Francji. Nie bez powodu mowa o szkole biznesowej, bo autorzy badania to marketingowcy, którzy sprawdzili, czy bardziej docenimy jedzenie przedstawione jako rarytas dla wyższych sfer. W jednym z kilku przeprowadzonych eksperymentów zaserwowali dwóm grupom ochotników makaronik z czekoladą. Pierwsza otrzymała informację, że ciastko to jest produkowane w fabryce założonej przez jeden z europejskich rodów królewskich i przez wiele lat zajadała się nim szlachta z całego świata. Ponadto używane jest w przepisach restauracji z 3 gwiazdkami Michelin. Druga grupa dowiedziała się, że to tylko tanie ciastko z lokalnej piekarni za 65 eurocentów. Tak naprawdę wszyscy dostali to samo, ale ci badani, którzy usłyszeli o elitarnym pochodzeniu ciastka, ocenili je jako dużo smaczniejsze niż ci, dla których był to zwykły proletariacki słodycz. Smak, węch, wzrok, buzioczucie i mięśnie jamy ustnej. W końcu pamięć, emocja, nawet słowa. Te wszystkie czynniki wpływają na to, jak odbieramy to, co jemy i pijemy. Gordon Murray Shepherd nazywa to systemem smakowym człowieka. Współpraca wszystkich tych elementów odbywa się w różnych obszarach naszego mózgu. Dla przykładu smak rozumiany jako taste przetwarzany jest między innymi we wzgórzu, podobnie jak węch. Wzgórze przynależy z kolei do układu limbicznego, czyli struktury, która między innymi odpowiada za odczuwanie emocji i bierze udział w zapamiętywaniu czy motywacji. Przez wzgórze wiedzie także połączenie między oczami a korą wzrokową, czy między pniem mózgu a obszarami odpowiedzialnymi za poruszanie językiem, żuchwą i ustami. Te wszystkie bodźce ostatecznie integrowane są w korze oczodołowo-czołowej. Smak to tak naprawdę zespół naczyń połączonych, które nieustannie współgrają ze sobą w naszym mózgu, niczym najwspanialsza orkiestra symfoniczna na świecie. Dlaczego Grant Achatz pomimo poważnej choroby nigdy nie przestał pracować? Dlatego, że rak języka odebrał mu tylko część zdolności potrzebnych do odczuwania smaku. Szef Alinei doskonale o tym wiedział i kontynuował pracę, bazując na tym, co mu zostało. Jego zespół pomagał mu ocenić, czy potrawa nie jest za słona, czy zbyt kwaśna, ale nadal mógł bawić się teksturą, prezentacją, formą podania, czy do pewnego stopnia aromatem. Inspirujące jest to, jak Achatz podchodzi do dramatu, który przeżył. Jak wspomina, zaczynałem od zera. Moje podniebienie rozwijało się jak u niemowlaka.
Z tą różnicą, że miałem 32 lata. Dzięki temu zrozumiałem powracające smaki i to, w jaki sposób ze sobą współgrają. To było dla mnie bardzo pouczające. Oczywiście nikomu tego nie polecam, ale choroba uczyniła mnie lepszym kucharzem. Teraz naprawdę rozumiem, jak działa smak. I ty też już wiesz. I jeżeli ten odcinek przypadł ci do gustu, zachęcam do zostawienia subskrypcji. To bardzo pomoże w rozwoju kanału. A jeżeli nie udało mi się zaspokoić twojego głodu ciekawostek, zajrzyj do mojego filmu o najstarszej polskiej książce kucharskiej. Smacznego tygodnia!